Dzień dobry. Często zadają ludzie pytania, być z tą polityką, na kogo głosujesz na przykład. Oczywiście staram się nie odpowiadać, bo to jest tajemnica sumienia, ale jednocześnie bym powiedział, gdybym musiał zastosować standardy biblijne, to ni na kogo bym nie, nie głosował. I chciałbym przede wszystkim pokazać wam, jakie podejście miał Kościół chrześcijański apostolski w pierwszych wiekach. Jak traktowali władzę, jak patrzyli na nią. Spróbujcie zrozumieć to, co chcę teraz powiedzieć, bo Rzymian trzynaście zaczyna się od tego, że każdy człowiek niech się poddaje władzom zwierzchnim, bo nie ma władzy jak tylko od Boga, a te, które są przez Boga, są ustanowione. Tutaj apostoł Paweł mówi, że pojęcie władza pochodzi od Boga, że Bóg zarządził, że Adamowi Ewie powiedział: panujcie nad zwierzętami, uprawiajcie ogród, czyli dał jakąś władzę nad czymś tam. I dlaczego Paweł mówi do wierzących, że wszelka władza jest od Boga? Bo <laughs> w tamtych czasach chrześcijanie mocno wierzyli, że oni są już w Królestwie Bożym. Kościół, ich wiara razem z ludźmi wiary są w Królestwie Bożym. Już są w Królestwie, już mają nad, nad sobą władcę Króla, Jezusa Chrystusa, i dlatego e, były różne zamieszania. Już mamy króla, nie, możemy nie poddawać się tym królom, a nawet Jezus kiedyś powiedział, e, synowie, synowie są wolni od podatków, kiedyś mniej więcej coś takiego Jezus powiedział, więc e, chrześcijanie byli bardzo mocno świadomi, jesteśmy w innym królestwie, królestwo na zewnątrz nas jakby nie interesuje. Okej, zmieniają się cza- czasy i musimy jakby być, iść w nogę z czasem, ale iść w nogę z czasem w oparciu o biblijne standardy. Więc Paweł mówi, no tak, władza um, powinna być, taka świecka władza. I drugi werset, przeto kto się sprzeciwia władzy, przeciwstawia się Bożemu postanowieniu, a ci, którzy się przeciwstawiają, sami na siebie potępienie ściągają. Rządzący bowiem nie są postrachem dla tych, którzy pełnią dobre uczynki, lecz dla tych, którzy pełnią złe. Chcesz się nie bać władzy, czyń dobrze, a będziesz miał od niej pochwałę. Jest ona bowiem na służbie u Boga, tobie ku dobremu, ale jeśli czynisz źle, bój się, bo nie na próżno miecz nosi. Wszak jest sługą Boga, który odpłaca w gniewie temu, co czyni źle.
I Paweł tutaj wymienia, po co jest władza, po co gdzieś jakiś świecki władca, jak z perspektywy Bożego rozumienia porządku na tym świecie, który wciąż jest jakby niedoskonały, ma wyglądać. On mówi, przede wszystkim, czego oczekujemy od władzy? Żeby pilnowała, żeby był porządek, prawda, żeby funkcjonowało, żeby źli się bali być złymi, a, a dobrzy umacniali się w tym, że są dobrzy i mogą żyć dobrze. Tak mniej więcej, prawda, tak z tego czytamy. I co ciekawe, nigdzie nie znajdziemy, gdzie apostoł Paweł albo każdy inny apostoł, ktokolwiek by powiedział, ale musicie zbadać, czy na przykład ten władca popiera nasze wartości chrześcijańskie i mógłby wymienić różne wartości. I jeśli on nie popiera chrześcijańskich wartości, to my nie musimy go słuchać, możemy sobie żyć po swojemu. Nie ma o tym mowy, bo nie chodzi o to, żeby świecka, świecka władza nie jest dana po to, żeby promować nasze wartości. Tak naprawdę. Świecka władza według słowa powinna promować porządek, bezpieczeństwo, żeby wróg ze wschodu, czy tam z północy, czy z południa, czy z zachodu nie chciał zaatakować nas i żeby wewnątrz różni złodzieje rabusie nie chcieli robić swoich złych czynów. Prawda? To jest sens tej władzy, a nie to, kto, jak i, i czemu i, i jak robi. W dodatku ciekawostką jest, że dzisiaj chrześcijanie patrzą, że ktoś na przykład promuje jakąś tam cząsteczkę pewnych chrześcijańskich wartości, wybiera dwa punkty, a dziesięć punktów w ogóle jakby ignoruje, ale w ogóle nie patrzą, jak ten człowiek żyje. Tak jakby z brudnego źródła jest propozycja dobrych wartości. I politycy dzisiaj nauczyli się tak żyć, że wiedzą, gdzie mogą zdobyć większość głosów i co trzeba temu obywatelowi sprzedać, jaką ideę, pomysł. Robią to i zdobywają głosy. Dzisiaj tak funkcjonuje polityka. A my, naiwni chrześcijanie, myślimy, że ten czy tamten jest właśnie od Boga posłańcem. Od Boga posłańcem jest wtedy, kiedy rzeczywiście wprowadza porządek i, i, i pilnuje tego porządku. Ale na przykład wezmę za przykład takiego złego władcę, Putina, który kiedy skończyła się komuna, tam był problem. W Rosji był, powstał problem. Jaką zasadę teraz wprowadzimy? Wcześniej była zasada budowania komunizmu i jeśli ktoś był antykomunistą, tego prześladowaliśmy. Musiała być, musi być jakaś ideologia w państwie. I oni nie wiedzieli, co zrobić, jak trzymać naród pod kontrolą i co wymyślili? Wymyślili prawosławie, prawosławne chrześcijaństwo.
Ono było bliskie ich sercu i teraz zobaczycie wszystkich moskiewskich dygnitarzy w cerkwi i zobaczycie tych wielkich, znanych biskupów i popów na Kremlu. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że chrześcijaństwo w obecnej formie nie głosi Jezusa Chrystusa. Głoszą prawo. To rób, tego nie rób, to rób, tego nie rób. Przynajmniej prawosławie takie, tak wygląda obecnie, przynajmniej to rosyjskie, w rosyjskim wydaniu. I oni pomyśleli, bardzo fajnie jest trzymać naród pod kontrolą, kiedy powiesz to wolno, to nie wolno i wprowadzamy pewne zasady chrześcijaństwa, byleby trzymać ludzi pod kontrolą. I co ja zauważyłem? Dzisiaj największe dyktatury świata są jakby rządzone, albo dyktatorzy rządzą z pomocą religii islamskiej, prawosławnej, gdzieś tam może jeszcze jakiejś. Robią to, bo wiedzą, że bez takiego na, narzucenia jakiejś ideologii nie da się rządzić. I my wierzący, słysząc, że jakiś polityk bierze jakąś wartość, która jest bliska naszemu sercu i swoimi brudnymi ustami mówi, że będzie tego bronił, my już mówimy, alleluja, to jest ktoś od Boga. I na przykład, kiedy byłem w Stanach Zjednoczonych, byłem zaskoczony, ile wierzących tam kochają Putina. Ja mówię, ludzie, on zabija dzieci, no, jakby tego nie widzą, ale on broni naszych wartości. Rozumiecie? Jest jakaś taka, takie rozdwojenie. Taki daję przykład, bo on jest bardzo żywy i bardzo jakby na czasie. Takich przykładów na pewno w historii można znaleźć dużo więcej. I dlatego w listach apostolskich i w Biblii my nie znajdziemy czegoś takiego, że taki a taki władca jest okej, albo gdyby tam byli, były wybory w tamtych czasach, to apostoł Paweł mógłby powiedzieć, głosujcie na tego, który na przykład, na przykład obiecuje nam jakieś chrześcijańskie wartości. Zazwyczaj tych wartości jest kilka promowanych, a co jest już za tym, jak, jakie jest serce polityka, albo jakie jest e, inne jakby zasady działania, to nikogo już za bardzo nie obchodzi, bo nawet nie wiemy, bo nam sprzedają informacje według jakby ich uznania, prawda, co, co wierzą, co nie wierzą. I tak naprawdę ci, co promują tak zwane chrześcijańskie wartości dzisiaj, promują chrześcijaństwo albo wartości, które wypływają z chrześcijańskiego legalizmu, a nie z ducha Jezusa Chrystusa. I my musimy być mądrzy, żeby powiedzieć, ten, który teraz mówi i promuje chrześcijańskie wartości, to wcale nie oznacza, że ten człowiek akurat jest posłańcem od Boga.
I czwarty werset mówi, jest ona bowiem na służbie u Boga, tobie ku dobremu, ale jeśli czynisz źle, bój się, bo nie na próżno miecz nosi. Wszak jest sługą Boga, który odpłaca w gniewie temu, co czyni źle. Dlaczego Paweł mówi, e, bój się, bo jeśli czynisz źle, bój się? On mówi do tych chrześcijan, którzy, bo w kościele wtedy też byli ludzie, którzy jeszcze wciąż nie byli nawróceni do końca i żyli jeszcze w różnych, jakby byli nawróceni, wierzyli w Jezusa, ale ich jeszcze cielesność wciąż jakby rządziła nimi i jeszcze owoce ducha się nie, w nich nie przejawiały, więc mogli robić różne rzeczy. Nieprzypadkowo w Efezjan jest napisane nie kradnij, do wierzących pisze nie kradnij. Dlaczego? Dlatego, że w kościele są różni ludzie i dlatego nieraz jak ktoś nowo nawrócony przychodzi i mówi, ja myślałem, że wy tutaj wszyscy tacy święci, tacy w niebo wzięci, a tutaj różni są. Ja mówię, tak, różni, bo każdy jest w drodze i z każdym Duch Święty prowadzi jakąś swoją pracę. I dlatego znów akcent, czynisz źle, bój się. Z drugiej strony ktoś myśli, im więcej damy praw i zasad, im bardziej będzie rygorystyczne prawo, tym mniej będzie na przykład zła w naszym kraju. I co się okazało, jeśli porównać statystyki, to nieraz w krajach, gdzie jest kara śmierci, tych samych przestępstw jest tak samo dużo, gdzie tej kary śmierci nie ma. Jakby różnie bywa. Raz tak, raz tak, ale kara śmierci na przykład nie powstrzymuje zbrodniarza przed popełnieniem zbrodni. Dlaczego? Dlatego, że ludzka grzeszna natura, cielesność jest tak potężna, że nie da się tego powstrzymać. Ty jesteś jakby w, w jakiejś mgle i robisz to nie dlatego, że boisz się kary, a dlatego, że nie jesteś sobą, kiedy popełniasz złe, bo złe moce i zł, zło, które mieszka w takim człowieku, wykonuje swoją pracę. A teraz kolejny fragment, pierwszy Tymoteusza dwa, jeden, dwa. Przede wszystkim więc napominam, aby zanosić błagania, modlitwy, prośby, dziękczynienia za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich przełożonych, abyśmy ciche i spokojne życie wiedli we wszelkiej pobożności i uczciwości.
Jest to rzecz dobra i miła przed Bogiem, Zbawicielem naszym. W tym jednym, drugim wersecie mamy bardzo dużo informacji na temat tego, jakim powinien być stosunek nasz do polityki, bo mówi za królów i za wszystkich przełożonych, po co? Abyśmy ciche i spokojne życie wiedli we wszelkiej pobożności i uczciwości. Tak jakby dla nas wartością jest, żeby był człowiek, który Kościołowi nam daje wolność, by żyć w cichości, w spokojnym życiu i we wszelkiej pobożności, żebyśmy mogli mieć swobodę religijną. I Paweł, obywatel Rzymu, tak naprawdę tutaj też stosuje takie rzymskie podejście. Za czasów rzymskiego imperium <laughs> to było bardzo zabawne, bo tam było ty, tyle bóstw i religii, że pod tym względem w imperium panowała demokracja. Każdy mógł uprawiać własną religię. Nie było jakby zakazów religijnych. I mniej więcej tutaj jakby w tym wersecie to brzmi. Niech będzie wciąż taki władca i taka władza, żebyśmy my mogli modlić się, spotykać się i doświadczać opieki Bożej, opieki Ojca w Królestwie Bożym, w którym tuż tu na ziemi jesteśmy. Król Jezus panuje pośród nas, dba o nas, uzdrawia nas, karmi nas, pomaga nam. I niech będą, niech tam władcy robią swoje, niech tam grzesznicy dalej popełniają swoje grzechy. Naszym zadaniem jest ewangelizować ich, a królowie i władze niech nam dają jakby spokój i możliwość robić swoje. I nie robimy, jakby nie da się zewangelizować świata, jeśli światu będziemy narzucać prawo, które jest zrozumiałe dla nas, że nie morduj, nie zabijaj, nie kradnij, nie rób jakichś innych złych rzeczy. My tak żyjemy, bo w nas jest Duch Święty. Jeśli my to samo narzucamy i myślimy, że jeśli świat świecki, władza świecka zacznie to robić, że to jest miłe Bogu. Miłe Bogu jest to, żebyśmy my jako Kościół tak żyli. A żeby świat przez nas uwierzył, ale nie przez polityków. Nie politycy powinni narzucać prawo bezbożnemu światu, bo tak nie ma, nie ma w słowie. Bo prawo narzucane bez ducha, bez głoszenia Ewangelii Morduje i czyni z ludzi takich, którzy nienawidzą chrześcijaństwa, nienawidzą nas wszystkich. A oni powinni nas nienawidzieć nie dlatego, nie dlatego, że prawo jest narzucane, a dlatego, że głosimy śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. Ale czy ktoś z polityków o tym mówi? Nie. <laughs> Nikt w programie wyborczym nie ogłasza, że idę, by ustanowić jedyną prawdę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa, w którym jedyną prawdę Ewangelii, przez którą jesteśmy zbawieni. Tego nie ma. To jest naiwne, że możemy myśleć, że ktoś, kto uważa się za wierzącego, że promuje chrześcijańskie tak zwane wartości, jest po naszej stronie. Wcale tak nie, nie musi być. I obserwując niektórych polityków, ja bym powiedział, że jest wciąż, jest wprost na odwrót. Jakimś cudem niektórzy politycy, którzy promują tak zwane chrześcijaństwo, są strasznymi antysemitami. To tak jakby to jest grzech ogólnie. Antysemityzm jest potwornym grzechem i o tym mówi Słowo Boże. Chociażby w, w liście do Rzymian jedenaście od pierwszego wersetu pytam więc, czy Bóg odrzucił swój lud bynajmniej? Przecież i ja jestem Izraelitą z potomstwa Abrahama, z pokolenia Beniamina. Nie odrzucił Bóg swego ludu, który uprzednio sobie upatrzył. Albo czy nie wiecie, co mówi Pismo o Eliaszu, jak się uskarża przed Bogiem na Izraela? Panie, proroków Twoich pozabijali, ołtarze Twoje poburzyli i zostałem tylko ja sam, lecz i na moje życie nastają. Czy Bóg odrzucił swój lud? Tak, taka była głoszona prawda przez niektórych, nieprawda, przez niektórych wierzących w tamtych czasach, że Izrael zaparł się Boga, Syn Boży został przez nich ukrzyżowany, Bóg odrzucił Izraela. A Paweł mówi, nie, nie odrzucił Bóg Izraela, nie odrzucił swój lud. I o tym można jakby dużo jeszcze dyskutować, ale i mówić, o, o, o co tak naprawdę chodzi, kto jest odrzucony, kto nie jest odrzucony. Ja uważam, że Izrael nawróci się w, w takich ostatnich chwilach istnienia świata i Izrael będzie głosił Jezusa jako ewangelista czasów ostatecznych. Natomiast jak wyglądało życie chrześcijańskie, takie społeczne życie chrześcijan w tamtych czasach? To chrześcijanie zakładali szpitale, zakładali szkoły, dbali o chorych, dbali o O wdowy, czyli kobiety, które nie mogły mieć emerytur i, i mogły tylko żebrać. Czyli bez żadnego słowa o Ewangelii nieśli miłość Bożą w świat. Ktoś ze znanych mężów Bożych powiedział tak: zawsze będę głosił Ewangelię i głoszę, zawsze głoszę Ewangelię, a jeśli nawet trzeba, to słowami. Czyli nasze życie jest głoszeniem Ewangelii. I jeśli patrzeć na scenę polityczną, to jak słyszę, że jakiś polityk akcentuje tylko pomoc ubogim, akcentuje pomaganie ludziom, od których się odwraca reszta świata, to takie coś jest bliższe chrześcijaństwu niż ogłaszanie jakichś wartości i robienie wartości chrześcijańskich, a robienie z, za jakby pod tarczą tych wartości swoich spraw. I niestety dzisiaj chrześcijaństwo stało się strasznie naiwne, że wierzymy, ktoś znów wraca, ktoś pyta, na kogo głosujesz, komu ufasz? Nie, to są politycy. <laughs> Oni jakby mówią coś i tak naprawdę się porozmawiasz z nimi sam na sam, to mogą mieć po prostu inne zdanie na niektóre rzeczy, ale pewne rzeczy mówią po to, żeby zdobyć elektorat. I wiedzą, wiedzą, ile procent wierzy w to, a ile procent w tamto i w ten sposób zdobywają elektorat. Niektórzy z polityków dzisiaj w tych wyborach prezydenckich to w ogóle, jak posłuchałem, to ja czytam, co się dzieje na wschodzie, to niektórzy z polityków promują kremlowską propagandę i to, i to są ci po prawej stronie polityki. Więc jest tak ogromne zamieszanie. Niech nas Duch Święty prowadzi i pozwól Duchowi Świętemu mówić do ciebie, bo tak jak czytamy w Słowie, módlmy się o rządzących, żeby kierowali kraj ku pokojowi. W sensie, żeby, żebyśmy wiedzieli, że jest broń, jest miecz i ten miecz w razie czego będzie użyty przeciwko wrogom wewnętrznym i zewnętrznym. W sensie wewnętrznym wrogom chodzi o różnych e, złodziei, rabusiów i tym podobne. Także pomódlmy się teraz o to, żeby e, Polska polskie chrześcijaństwo. Mówię do chrześcijan, do narodzonych z ducha, wierzących w zbawienie z łaski, żebyśmy my przestali być naiwni, a zaczęliśmy służyć Bogu w tej kwestii socjalnej, tak jak tego oczekuje od nas Pan Jezus Chrystus. W imieniu Jezusa Chrystusa proszę, Ojcze. I błogosław Polskę, błogosław cały kraj, żeby nikt tutaj się nie czuł obco, żeby każdy z nas wiedział, że jest nad nami władza, która pilnuje naszego bezpieczeństwa i daje nam przede wszystkim wolność, że my żyjemy w kraju wolnym, gdzie mamy prawo głosić Ewangelię i wciąż tak jest. Amen. No i właśnie, wciąż mamy prawo głosić Ewangelię. Jeśli ktoś wątpi, to powiem wam z naszego przykładu. Od ponad od dwudziestu pięciu lat ja głoszę Ewangelię na ulicach i nasz Kościół, na ulicach Warszawy. I żeby publicznie głosić Ewangelię, co, co tak naprawdę powinniśmy zrobić? Wiecie, co robimy? To jest takie proste. Po prostu przynosimy na, do urzędu, na, na policję przynosimy pismo, wysyłamy pismo, że od powiedzmy osiemnastej do dwudziestej w tym i tym miejscu będzie ewangelizacja. Informujemy, żeby policjanci wiedzieli, że co się dzieje. I tyle. Takie proste. Żeby, i wtedy policja się kręci wokół naszej ewangelizacji. Jeśli ktoś nam przeszkadza, to policja zatrzymuje e, takiego pijaka albo jakiegoś innego narkomana i nam de facto pomaga. Pomaga głosić Ewangelię. Tak powinno wyglądać, tak powinien wyglądać świat i w tym momencie jest bardzo dobrze dla wierzących w tym kraju, tak naprawdę. Bo my możemy żyć po swojemu i naszym zadaniem nie jest narzucać prawo ludziom niewierzącym. Naszym zadaniem jest nieść miłość Jezusa Chrystusa do tych, którzy giną. Niech Cię Bóg błogosławi.